Dobra, dzisiaj widzowie oglądamy Loanela. Dzisiaj tylko Loanel może mi humor poprawić. Drowy nie oglądaliśmy. Obejrzyjmy sobie materiał o Drowie. 18 minut. Każdy mówi, że zajebista jest ta Drova. Podobno taki goticzek 2D, dawaj oglądamy.
Cześć.
Cześć!
Jesteśmy teraz w ciekawym momencie dziejowym.
Ja jak się z Loanelem na żywo spotkałem, to też mu powiedziałem: Loanel, a powiedz mi tak cześć jak na filmie. I Loanel mi powiedział cześć. <laughs>
Do premiery Path of Exile zostało kilka tygodni i człowiek musi się czymś zająć. Przy ogólnych poszukiwaniach tego, w co można
Trzeba. Tydzień! Widzowie, za tydzień PoE wychodzi od momentu oglądania tego materiału. Czajcie, że za tydzień właśnie będziemy odpalać PoE 2. Będzie 48-godzinny stream. Nabuzowani energią, testosteronem, serotoniną. Wszyscy będziemy napierdalać w PoE. Cały świat będzie grał w PoE.
zagrać, żeby się tak trochę przygotować do Path of Exile 2, zauważyłem na Twitchu, że taki streamer Sing Sing, którego oglądam od bardzo dawna,
O, od Doty. <laughs> Sing Singa kiedyś w Docie na midzie Loanel trafiłem. Mogę ci nawet wysłać ID meczu, bo jest zapisane jako mecz versus Pro Gamers i Sing Singowi kiedyś na midzie wpierdoliłem, czajcie? <laughs>
grę jak Drova Forsaken Kin. I już oglądając tego streama podejrzewałem, że to będzie gra, która może mi się spodobać, no bo jest to izometryczny RPG z trochę akcyjną walką. Więc po chwili oglądania tego streama stwierdziłem, że kupię tą grę, no bo to jest dosyć tania gra, bo to jest indyk, który jest stworzony przez niemieckie studio Just 2D, które swoją drogą, z tego co widziałem, składa się z 6 osób.
Aha. Jezu, niemieckie studio, to musi być dobre.
I powiem to od razu na wstępie. W tym roku miało premierę kilka RPGów, takich jak Veilguard, Dragon's Dogma, Metaphor ReFantazio, czy też remake Final Fantasy VII. I w oczach ogólnej publiki pewnie to te gry będą walczyły o miano najlepszej gry RPG, która miała premierę w tym roku. Natomiast moim zdaniem Drova Forsaken Kin w momencie nagrywania tego filmu, czyli w połowie listopada, jest najlepszym RPG-iem, jaki wyszedł w tym roku. I jest to u mnie poważny pretendent do miana gry roku 2024.
Ouu.
Uważam, że ta gra jest po prostu niesamowita. I to nie jest gra perfekcyjna, ona ma swoje wady, ale jest to dla mnie oddech świeżego powietrza po przejściu Dragon's Dogma 2 i Veilguarda, którego potrzebowałem, który przypomniał mi, jak można robić dobrze RPG. Można to powiedzieć krótko.
Exp.
Drova to jest Gothic 2D. Jeżeli jesteście prawdziwymi Polakami, to powinno już wam wystarczyć i w tej chwili powinniście się udać na Steam i kupić tą grę. Ale jest 2024 rok i może to wymaga już przypomnienia, w czym Gothic był tak niesamowity i w czym przez rozszerzenie jest niesamowita Drova, więc opiszę dokładnie, o czym ta gra jest i co się w niej dzieje. I zaznaczam to już teraz, bo gdy będę opisywał tą grę, to na pewno zauważycie, jak ona jest podobna do Gothica i twórcy tej gry się z tym nie kryją. Oni często w wywiadach mówią, że oni są wprost zainspirowani Gothiciem. I biorąc pod uwagę to, że to studio jest z Niemiec, to nie dziwię się, że oni naprawdę konsultowali design tej gry z kimś z oryginalnego teamu Gothica 1, bo tak bliźniaczo podobna ta gra jest do oryginalnych Gothiców.
Mhm. Trading jak z Gothica 1 taki wymienny, też zajebiste. Ej, ja muszę to powiedzieć. Obecnie gry za rzadko korzystają z formy barteru taka jak ta.
Obecnie niestety zbyt często w grach jest tak, że kupiec ma dużo golda, przychodzisz do niego z rzeczami i mu je sprzedajesz. A to, co było piękne w starych RPG-ach, takich jak Gothic 1, takich jak Morrowind, było to, że ty musiałeś z kupcem wymieniać się tym, co on miał, bo on nie zawsze miał przy sobie golda. Jeżeli kupiec miał dużo, powiedzmy, jakichś health potek, to też chciałeś mu sprzedawać rzeczy, żeby zabrać za nie te health potki, a gold był dodatkowym nośnikiem wartości twoich przedmiotów. Był czymś, co istniało w tej grze dodatkowo, co było tą finalną wartością, którą byłeś w stanie wyciągnąć, gdy kupiec nie miał tego, co cię interesowało. Ale w starych RPG-ach było znacznie więcej interesujących przedmiotów, które chciałeś nabywać od różnych kupców. I mi tego brakuje w grach teraz. Bo teraz w grach niestety dochodzi do czegoś jak w Falloutie 1 i 2, dokładnie, stary. Bo teraz w grach jest tak, jak trochę w Stalkerze, kurwa. Stalker 2 ma tak, masz kiełbasę, apteczki, naboje i wódkę. No i tyle. I to są wszystkie consumable w grze. A kiedyś w grach miałeś mapy, mapy skarbów, zwoje, rośliny, rzeczy do craftingu, potki, pancerze, strzały, bronie. No chłopie, multum tego było. I żeby kupić zioła, to musiałeś iść do zielarza, a żeby kupić bronię, to musiałeś iść do zbrojmistrza. I to było zajebiste. Tego mi brakuje teraz w grach. I fajnie, że Drova ma coś takiego.
Gry z kimś z oryginalnego teamu Gothica 1, bo tak bliźniaczo podobna ta gra jest do oryginalnych Gothiców. Natomiast pomimo tego, że ona jest podobna do Gothica, to też w bardzo inteligentny sposób rozwija systemy względem Gothica i rozwija je moim zdaniem na plus. No ale żeby nie przedłużać, czym jest Drova Forsaken Kin?
Drova. Taka gierka.
Akcja tej gry dzieje się w takim trochę słowiańsko-celtyckim settingu. Na samym początku rozgrywki jesteśmy przetransportowani do Drowy, czyli odciętej od świata murą śmierci, krainą, która znajduje się na ruinach zniszczonej cywilizacji. I tu wyraźnie widać, że ta cywilizacja jest inspirowana kulturą rzymską, więc można powiedzieć, że setting tej gry to trochę taki spin na celtycko-słowiańskich barbarzyńców znajdujących się na ziemiach wcześniej podbitych przez Rzymian. No fabuła tej gry jest bardzo prosta. Na początku rozgrywki dostajemy jeden cel. Mamy magiczny kamień, który musimy zanieść do druidów. I szybko dowiadujemy się, że takich druidów można znaleźć w jednym z dwóch miast, które znajdują się w tym świecie. I podczas rozgrywki musimy wybrać sobie, do którego miasta chcemy dołączyć i obydwa te miasta mają różne cele względem tego, co chcą zrobić.
O, jak obozy.
Jedno z tych miast chce za wszelką cenę wydostać się z tej krainy, a drugie chce przejąć kontrolę nad tą krainą. No i w zależności od tego, który obóz wybierzemy, to będzie się różniła trochę fabuła.
O!
Nie chcę tutaj wchodzić jakoś mocno w szczegóły, żeby nie spoilerować, natomiast mogę ogólnie powiedzieć, że fabuła tej gry jest po prostu ok.
Jest tutaj parę ciekawych zwrotów akcji, natomiast jeżeli ktoś szuka jakiejś głębokiej historii, to raczej tutaj nie znajdzie. I oprócz głównego wątku mamy tutaj całą masę sidequestów, które możemy wykonywać w tych dwóch miastach i ogólnie w lokacjach pobocznych w tym otwartym świecie, które też mają swoje wątki, ale też nie są one czymś niesamowitym. I struktura tej rozgrywki jest bardzo mocno open worldowa. Mamy ten główny wątek, ale właściwie możemy robić, co chcemy. 95% tej mapy, na której się znajdujemy, jest możliwa do eksploracji od samego początku. Jest tylko kilka miejsc, do których nie można się dostać, bo są zablokowane głównym wątkiem albo nie mamy jeszcze odblokowanej odpowiedniej umiejętności, która pozwoli nam się tam dostać. Ale do większości miejsc można ostać się od razu.
Jerzy.
To wiąże się z grafiką, która jest w tej grze, no bo mamy tutaj całkowity pixel art, na którym w wielu miejscach można naprawdę zawiesić oko. Mapa jest stworzona świetnie i na uwagę zasługuje tutaj gęstość tego, jak te elementy są rozmieszczone. To jest całkowicie ręcznie stworzony świat i gdy otworzymy już mapę w tej grze, którą musimy sobie kupić od sprzedawcy za złoto, to do większości miejsc, które możemy widzieć na tej mapie, można się dostać.
Uuu. Fajnia.
I tego jest tutaj naprawdę sporo, jest pełno jaskiń, krypt, świątyń, obozów, lokacji pobocznych, lasów, które można eksplorować. I te lokacje są naprawdę różnorodne i w ciekawy sposób skonstruowane. Właściwie nigdzie nie widziałem tutaj jakichś takich pustych przestrzeni, które często można znaleźć w takich pixelartowych grach. Naprawdę widać tutaj, że masa pracy poszła w to, żeby w ciekawy sposób zapełnić ten świat. No i co jest tutaj tym elementem, który powoduje, że moim zdaniem ta gra jest tak niesamowita? No powiedziałem, że fabuła w tej grze jest taka, no mocno średnia. No a przecież to jest RPG. O RPG-u ze średnią fabułą wypowiada się w takich superlatywach? Tak, bo to, co ciągnie tą grę, to mechaniki rozgrywki. Tak jak powiedziałem wcześniej, ta gra inspiruje się Gothiciem. Te inspiracje nie sprowadzają się do tego, że fabuła jest trochę podobna, albo że jesteśmy też tutaj zamknięci w czymś w rodzaju magicznej bariery.
Ale skacze pies.
To objawia się też w progresji naszej postaci. Gdy zaczynamy grać w tą grę, jesteśmy niesamowicie słabi. Większość potworów, z którymi walczymy, to jest ogromne wyzwanie. Gdy napotkamy na drodze bandytów, którzy chcą nas okraść, próbujemy się postawić, to dostajemy tutaj od razu po głowie. Większość lokacji, pomimo tego, że jest to otwarty świat, jest dla nas niedostępna z prostego powodu, jesteśmy na nie za słabi. Jeżeli walczymy z grupą przeciwników, przeważnie mamy tutaj przerąbane, bo nie
Ej, widzowie, ja wam muszę powiedzieć coś, bo jak ja to nagrywam, jest piątek. Jest piątek, 29, dzisiaj jest Black Friday i są, słuchajcie, promki specjalne Black Friday'owe. Taka jedna z tych, które mi się najbardziej spodobały. Możecie je sobie wszystkie zobaczyć. Zaznaczam, że kod Ludos nie działa na te rzeczy, bo one już mają bardzo mocno poobniżane ceny. Możecie sobie kupić taką małą podkładkę pod myszkę za 15 zeta. Zaznaczam. Ale to, co mi się najbardziej spodobało, to jest duża podkładka pod myszkę podświetlana LED za 49 zeta dostępna. Macie link w opisie, jak kogoś zainteresuje. Pamiętajcie, że te rzeczy sobie możecie zamówić do sklepu i sprawdzić w sklepie, prawda?
mamy jeszcze dobrej zbroi, dostajemy dużo obrażeń I ciężko jest nam w ogóle zaatakować. Jeżeli trafimy na jakiegoś naprawdę ciężkiego przeciwnika, to prawdopodobnie zostaniemy przez niego zone-shotowani. Po prostu na tej mapie giniemy, jeżeli się zapuścimy w niebezpieczne rejony, na które nie jesteśmy jeszcze gotowi. Bo nie mamy po prostu ekwipunku ani poziomów postaci, żeby tam pójść, po prostu zginiemy.
Kurde, ja nie zdążę w to zagrać, WoW mnie wciągnął.
Nie ma tutaj żadnego skalowania, wszystko jest statyczne, nic się nie respawni. To jest oldschoolowa progresja wzięta prosto z Gothica, która działa tutaj
A w takiej oldschoolowej progresji jest najlepsze to, że powoli sobie odhaczasz elementy mapy i to jest takie satysfakcjonujące.
niesamowicie. To jest dokładnie to samo uczucie, gdy graliśmy pierwszy raz w Gothica i zaczynaliśmy od bicia ścierwojadów. Tutaj zaczynamy od bicia szczurów, stajemy się stopniowo coraz mocniejsi, możemy eksplorować dalsze lokacje, do których wcześniej nie mieliśmy dostępu, bo stopniowo budujemy moc naszej postaci.
W ogóle fajnie ataki mają ci przeciwnicy zrobione.
Szukamy tutaj miejsc, gdzie możemy zdobyć jakąkolwiek część ekwipunku albo zdobyć złoto, żeby kupić trochę lepszy ekwipunek, żeby znowu przejść do tych lokacji, do których nie mogliśmy dostać się wcześniej. To koło napędowe powoduje, że rozgrywka w Drovie jest niesamowicie satysfakcjonująca. I Drova w wielu elementach idzie jeszcze dalej, żeby rozwinąć te stare gothicowe systemy.
Oho!
Pierwsze to to, w jaki sposób działa tutaj walka. No to jest wymuszone trochę tym, że mamy tutaj rzut izometryczny. Mamy tutaj pasek staminy, który umożliwia nam na wykonywanie ciężkich ataków, które robią więcej obrażeń, i na wykonywanie takiego sidestepa, który jest tutaj dodge rollem i ma iframe. Zarówno my, jak i wrogowie mamy też pasek poise, który po przełamaniu powoduje krótkotrwały stun, który daje nam opening do atakowania.
Ej, ten poise jest praktycznie w każdej grze teraz, nie?
Ale żeby zbić ten poise, musimy cały czas atakować, bo gdy nie atakujemy wroga przez chwilę, to ten pasek zaczyna mu się odnawiać.
To jest najnowsza mechanika. Taka gamingowa. Poise jest wszędzie. Poise zaczął się od Dark Soulsów, przeszedł do Sekiro w innej formie, pojawił się teraz w Diablo 4, pojawił się kurwa w PoE. No, ten Poise to jest dosłownie wszędzie.
I to też pokazuje, że prostota jest złotem. Ten system działa w banalny sposób, ale jest tak niesamowicie satysfakcjonujący w rozgrywce. Ta gra jest wprost zainspirowana tym, w jaki sposób działa walka w Dark Souls. Musimy być cały czas w natarciu, żeby przełamać poise.
Drova się nazywa ta gra. Ale niedźwiedź fajny.
Wykorzystywanie dodge rolla do unikania ataków przeciwnika w taki sposób, żeby je kontrolować, jest tutaj optymalną strategią. Mamy tutaj spacing, dobrze zrobione hitboxy na większości ataków. Walka jest satysfakcjonująca, nawet ma dobrze zrobione audio. Ja chciałbym, żeby game developerzy zagrali w tą grę i zobaczyli, jak prosto można stworzyć system walki, który jest satysfakcjonujący. Nawet z tym, że mamy tutaj ograniczenie do 3 tych sidestepów, no z lekkimi zbrojami możemy mieć ich 5, ale to ograniczenie nadaje tutaj głębi tego gameplayu, że musimy cały czas myśleć nad tym, ile mamy staminy, ile ataków w danym patternie przeciwnika możemy uniknąć, jak znaleźć opening, jak cały czas być agresywnym, żeby przełamywać poise. Ten system jest prosty, ale jest niesamowicie angażujący. Walka w tej grze to jest czysta przyjemność. I to też jest podbudowane tym, że jest tutaj spora różnorodność movesetowa przeciwników, z którymi walczymy. Z jednej strony są tutaj potwory, gdzie właściwie każde monstrum, z którym walczymy, ma trochę inny moveset i
Ej, <laughs> czy ja to tak słyszę, <laughs> czy Loanel cały czas mówi warczymy? <laughs> Bo walczy z psami, to on warczy. <laughs>
Są nawet zrobione specjalne grupowe movesety, gdy walczymy ze specyficznymi grupami przeciwników.
Potwory, potwory!
To z drugiej strony mamy przeciwników humanoidalnych, którzy używają tych samych umiejętności, do których my mamy dostęp.
<laughs> Ja też tak często mówię.
Więc to działa podobnie trochę jak Fantomy z Dark Souls, gdzie każdy NPC jest jakby wersją naszej postaci, z którą możemy walczyć. I później idzie to jeszcze dalej, gdy walczymy z bossami, na przykład takimi jak walki na arenie, gdzie są zrobione rzeczywiście customowe ataki, które bossy mogą używać, albo już z najcięższymi przeciwnikami, takimi jak golemy albo sandwormy, które znajdujemy w głębokich jaskiniach.
<laughs> Nie, powiedział walczyć normalnie. Uwielbiam areny w grach. Jezu, w każdej grze musi być arena.
Mamy tu świetny system walki i dobrze zrobionych przeciwników. To jest to, czego potrzeba, żeby walka była satysfakcjonująca. I dalej, jeżeli chodzi o rozwój postaci, mamy tutaj trzy statystyki. Siłę, zręczność i umysł. Siła zwiększa po prostu nasze zadawane obrażenia fizyczne, zręczność zwiększa naszą szansę na trafienie krytyczne, a umysł zwiększa nasze obrażenia magiczne i bazową ilość paska fokus. Pasek fokus to jest taka quasi-mana w tej grze. Wszystkie specjalne umiejętności, które możemy używać w tej grze, opierają się właśnie na tym pasku fokusa. Działa on w taki sposób, że podczas walki, gdy trafiamy i nie jesteśmy trafiani, ładuje nam się właśnie ten pasek i możemy go wykorzystywać na wykonywanie umiejętności. Te umiejętności też są bardzo różnorodne, one różnią się też pomiędzy typami broni, których jest tutaj też kilka, ale są też umiejętności uniwersalne i one też mogą być wykorzystywane w różnoraki sposób do zróżnicowania naszej strategii podczas walki. Są umiejętności bardziej defensywne, które umożliwiają
Super arenie w Federalu? Słuchaj, samą arenę zrobiłem. W wątku po arenie nie skończyłem, bo nie było czasu. Śpieszyłem się na Stalkera i najwyraźniej nie było warto, kurwa.
nam wykorzystywanie tego paska. Dodatkowy dodge roll, są umiejętności, które pozwalają nam ogłuszyć przeciwnika, są umiejętności, które są lepsze do kontroli tłumu, no jest tego sporo i jest w czym wybierać. Dodatkowo w pewnym punkcie historii, chyba w czwartym akcie, na ostatnią 1/3 gry dostajemy dostęp do magii. To też działa podobnie jak w Gothicu 1, gdzie magię możemy używać tylko ze zwojów, które znajdujemy na otwartym świecie, a taką stałą magię, którą możemy używać, dostajemy właśnie dopiero gdy dostaniemy runestone i ten runestone pozwala nam na nauczenie się czarów.
Kurwa, nie mam już białka w lodówce. Dzięki, Ara, za Prima.
I tych czarów nie ma tak dużo jak umiejętności specjalnych, natomiast też jest w nich pewna różnorodność. Są czary do crowd controlu, są czary, które wprost nas bufują i tego typu magię właśnie stosowałem głównie w moim przejściu, gdy grałem pierwszy raz na dwuręczne topory.
Ale fajny armor. Ale zajebista progresja.
Jest też magia wprost ofensywna, którą też można się pewnie zbudować, jeżeli zaczęlibyśmy wcześniej inwestować w statystykę umysłu. Co jest w tej grze możliwe, bo w przeciwieństwie do Gothica to, czy możemy założyć daną część ekwipunku, jest ustalane nie przez specyficzną statystykę, którą levelujemy, tylko przez sumę tych statystyk. Więc nawet gdybyśmy na początku maksowali umysł
Ej, jak patrzę na ten ekwipunek, totalnie mnie jara różnorodność tych przedmiotów, nie?
po to, żeby później zmienić się w maga, to moglibyśmy używać innych broni.
25 level.
Właśnie teraz to testuję na moim drugim przejściu tej gry, gdzie robię właśnie taki build, że idę całkowicie w mind. Przez to zadaję na początku trochę mniej obrażeń, ale później będę miał dostęp do naprawdę potężnej magii. Mówiąc o rodzajach broni, mamy tutaj 4 rodzaje broni do walki wręcz Włócznie, miecze, sztylety i topory, które różnią się pomiędzy sobą movesetami, zasięgiem i tym, do jakich specjalnych umiejętności mają dostęp. No i mamy też bronie zasięgowe, takie jak proce i łuki. I rozwój umiejętności walki też działa podobnie jak w Gothicu. Każdy typ broni ma 3 poziomy mistrzostwa, który zmienia nasze animacje, szybkość ataku.
O, nice.
Nawet zmienia się trochę postura naszej postaci, w jaki sposób ona trzyma daną broń, gdy nauczymy się tego wyższego poziomu skilla. I mają też 3 umiejętności pasywne, które są specyficzne dla danego typu broni, które tak jeszcze bardziej odróżniają te bronie pomiędzy sobą.
Lockpicking, skurowanie, tworzenie poisonów, kowalstwo.
I tak samo w Gothicu nie możemy się nauczyć tych umiejętności od razu, musimy sobie znaleźć trenera. Żeby nauczyć takich umiejętności, musimy wydać te punkty nauki, które również wydajemy na zwiększenie naszych statystyk. I tak samo te punkty nauki wydajemy też na skille poboczne, takie jak skurowanie potworów, alchemia czy też kowalstwo. Bo w tej grze możemy też sami wykonywać przedmioty.
Aha.
Mamy tutaj różnego rodzaju sidła, pułapki, bomby, którymi możemy rzucać przeciwników, eliksiry do bufowania się. Są nawet eliksiry, które permanentnie zwiększają nasze statystyki, gdy dany item, który znajdziemy na otwartym świecie, przerobimy właśnie w taki eliksir.
Ale ładnie AI zrobione do tego craftingu.
Dzięki czemu zamiast dostania jednego punktu danej statystyki, dostajemy 3 punkty statystyki.
Jakie AI, UI?
To działa dokładnie tak samo w Gothicu 2. Mamy tutaj możliwość samodzielnego craftowania strzał, możliwość samodzielnego craftowania mikstur, craftowania leczenia.
Au. Au.
Jest też nawet gotowanie, które jest specyficzną mechaniką, która działa trochę inaczej od klasycznego leczenia, bo takie przygotowane jedzenie działa w taki sposób, że dostajemy pasywną regenerację, która uruchamia się tylko wtedy, gdy stracimy rzeczywiście trochę życia i ten buff jednocześnie daje nam jakiś dodatkowy bonus. Więc to jedzenie możemy sobie po prostu zjeść i podczas eksploracji walki pasywnie jesteśmy powoli leczeni. To też działa świetnie, bo pomiędzy walkami nie musimy się do końca martwić używaniem tego aktywnego leczenia, tylko możemy używać to pasywne leczenie.
Ale zajebiste.
I to działa w świetny sposób. Taki rozdział leczenia na leczenie pasywne i aktywne, bo to pozwala na rozpoczęcie każdej walki na wysokim pułapie życia i wykorzystywanie aktywnego leczenia rzeczywiście aktywnie. No i ostatnim elementem tej układanki są akcesoria, które możemy sami stworzyć, używając właśnie kowalstwa albo po prostu znaleźć podczas eksploracji tego otwartego świata. Też ta eksploracja to zasługuje na jeszcze większą uwagę. To, w jaki sposób możemy eksplorować ten świat, jest wprost powiązane z tym, jak rozwija się nasza postać. To rozwój naszej postaci jest wprost powiązany z tym, jak daleko możemy się zapuścić, że tak powiem, w dzicz tego świata. I tutaj jest naprawdę masa ukrytych rzeczy. I wnikliwa eksploracja tego świata pozwala zdobyć naprawdę unikatowe przedmioty, które całkowicie mogą zmienić nasz sposób grania. I to wszystko, co wymieniłem, ta brutalność tego świata, to, w jaki sposób rozwija się nasza postać, te mechaniki walki, to stanowi świetną mieszankę, która mnie niesamowicie wciągnęła na te 30 godzin, które spędziłem na pierwsze przejście tej gry.
Ale tepa fajna.
I rzeczywiście ta gra na pewno nie jest prosta, zwłaszcza jeżeli ktoś nie gra wcześniej Gothica i nie jest przyzwyczajony do czegoś takiego. No, w tej grze, jeżeli za wcześnie trafimy na grupę przeciwników, to jest to dla nas wyrok śmierci.
Dzięki, Poppy.
Jeżeli trafimy na jednego trochę mocniejszego potwora, to najprawdopodobniej zabije nas na dwa uderzenia. Na pewno wymaga to odpowiedniego mindsetu, ale tego typu mieszanka gameplayowa to jest coś, czego ja zawsze szukam w grach komputerowych i rzeczywiście ja jestem chyba przedstawicielem dokładnie tej widowni, dla której ta gra została zrobiona. I to na pewno stąd też się bierze mój entuzjazm wobec tej gry. No ale to jest to sprzężenie zwrotne, które tak mnie wciąga w tego typu grach, że eksploruję jakąś daną lokację, trafiam na jakieś miejsce, na które wyraźnie widzę, że jestem jeszcze za słaby, cofam się, próbuję zrobić się silniejszy, eksploruję to miejsce i znajduję kolejną rzecz w tym miejscu, która powoduje, że staję się jeszcze silniejszy, mogę eksplorować kolejne miejsca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
I neuron aktywator.
Natomiast jest w tej grze też kilka elementów, które trzeba powiedzieć, że działają w trochę wątpliwy sposób. Wspominałem już tutaj o fabule, która rzeczywiście jest średniawa i ja wiem, że to może być dla wielu ludzi problem. Ja w tego typu grze nie jestem szczególnie zainteresowany fabułą, tylko progresją mojej postaci. Kolejną trochę wątpliwą kwestią jest to, jak działa tutaj ta mechanika tego prawego przycisku myszki. A mamy tutaj coś takiego, że gdy mamy tutaj ten rzut izometryczny, to ten art trochę się nakłada na nasze pole widzenia i w tej grze jest to rozwiązane w taki sposób, że gdy wciśniemy prawy przycisk myszki, to odsłania nam się taka lupa, która umożliwia nam widzenie trochę przez ściany, żeby zobaczyć to, co rzeczywiście znajduje się za tym danym artem. I tak samo ten prawy przycisk myszki jest wykorzystywany do odkrywania ukrytych elementów na mapie, takie jak na przykład ukryte przyciski. I często jest na przykład tak, że musimy prawym przyciskiem myszki znaleźć dany przycisk na ścianie, odkryć go i dopiero wtedy możemy go kliknąć. To w pewien sposób jest ciekawe, że musimy w taki sposób to odkrywać, natomiast uważam, że mogłoby to działać trochę lepiej z tym odkrywaniem tych przenikających tekstur.
To nie fajne. Wiedźmińskie zmysły.
Dalej eksploracja. Jestem ogromnym fanem eksplorowania tej mapy i uważam, że ona jest świetnie zrobiona, jest bardzo dużo rzeczy do znalezienia. Natomiast na pewno może się nie podobać to, w jaki sposób jest ułożona struktura tej mapy, gdzie mamy coś takiego, że tak, musimy znaleźć te labirynty na tej mapie, które są naprawdę czasami ciężko ukryte, żeby znaleźć jakieś przejście do danej lokacji. Ale bardzo ciężko jest coś takiego, że powrotem jakby z tej danej ścieżki pobocznej jest taki jakby zeskok. A w tej grze niestety nie ma czegoś takiego jak wertykalne poruszanie się po mapie i gdy zeskoczymy z tej danej półki, to nie możemy się znowu na nią wspiąć.
Jak w boksach.
No, moim zdaniem byłoby lepiej, gdyby to działało na takiej zasadzie jak drabiny z Bloodborne na przykład, że gdy już odkryjemy to dane przejście, to możemy przez nie wrócić.
Przejście aktywujesz, o tym samym pomyślałem.
No ale jest to pewna decyzja designowa, która mi osobiście jakoś tak mocno nie przeszkadza, natomiast może być to denerwujące, że rzeczywiście nie możemy się wspiąć na taką daną półkę. I ostatni mój gripe z tą grą, który jest taki trochę już mniejszy, to to, że raz, że może to będzie lekki spoiler, ale uważam, że nie ma w tej grze satysfakcjonującego ostatniego bossa, co zresztą jest trochę plagą gotików. Natomiast tutaj broni się trochę ta gra tym faktem, że jest w tej grze naprawdę jedna mega ciężka lokacja, która wymaga 100% przygotowania, żeby w ogóle spróbować ją zrobić i polecam sobie spróbować zrobić tą lokację. I dwa to to, że nie można w klasycznym gotikowym stylu wytłuc przeciwnego obozu przed końcem fabuły. <laughs> To już taka naprawdę mini wada.
O.
Chciałem w klasycznym gotikowym sposobem spróbować zrobić eksterminację przeciwnemu obozowi, ale niestety się nie dało. Mam nadzieję, że kiedyś to spatchują. No i to są wady
W klasycznym Gothicu to nawet fajnie swój obóz eksterminować, nie?
gry, no. Na pewno nie jest to gra perfekcyjna i na pewno wielu ludzi może boleć to, że fabuła w tej grze jako RPG-u nie wiedzie tutaj prymu. Natomiast mechaniki rozwoju postaci, ogólna atmosfera zagrożenia tego świata i sposób, w jaki odbywa się tutaj eksploracja, która jest wprost powiązana z naszym rozwojem postaci. To, że ta gra naprawdę wymaga od nas myślenia, co często o tym mówię w innych grach, że grając w te nowe gry odczułem wrażenie, że gra uważa nas za głupków. No, ta gra nie ma dla nas litości, ona naprawdę wymaga od nas myślenia i logicznego kojarzenia faktów.
<laughs> Kurwa, brzmi bardzo dobrze.
To widać nawet w takich banalnych elementach jak zagadki logiczne, które są w tych ruinach, które eksplorujemy, że one nie są jakieś niesamowicie ciężkie, ale rzeczywiście wymagają trochę pomyślenia. No tutaj można mówić wiele, natomiast niech będzie rekomendacją to, że jak tylko skończyłem moje pierwsze przejście tej gry po 30 godzinach, to jedyne, o czym od razu myślałem, to to, żeby od razu przejść tę grę drugi raz, wypróbować innych buildów, trochę inaczej zeksplorować mapę, dołączyć do tego drugiego obozu.
Zacząłem drugie. No.
To jest oznaką tego, jak dobra jest ta gra, że od razu miałem tą chęć, żeby przejść tą grę jeszcze raz. Tak jak mówiłem, uważam, że to jest jedna z najlepszych gier, jakie wyszły w tym roku i gorąco zachęcam, żeby sobie ją spróbować. Nawet po to, żeby zobaczyć, jak można rzeczywiście zrobić nadal dobrze RPG, a nie kopiować tą degrengoladę systemową, która się odbywa w tych nowych RPG-ach, tak jak w Veilguardzie albo w Dragon's Dogmie 2.
Siema, Hades, dzięki za trzeci miesiąc. Na drugim poziomie.
Nadal można wykorzystać stare systemy, żeby zrobić nową, ciekawą grę. Jestem niesamowicie nahypowany na kolejną grę, która wyjdzie od tego studia. W Drova Forsaken Kin oni pokazali, że naprawdę rozumieją, jak zrobić dobrze system w RPG-u. Jestem przekonany, że cokolwiek nowego wyjdzie od tego studia, jeżeli ta gra będzie sukcesem i będą kontynuować, to będzie gra warta uwagi. I to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, wbijcie na Twitcha.
Zostawiam lajka.
Właśnie chyba na tym weekendzie będę próbował zrobić build pod magię w tej Drovie. Więcej kontentu wkrótce. Do zobaczenia, cześć.
No i do zobaczenia. Cześć, dziękuję, bardzo miło.